Idziemy w proroctwa. <clears throat> Idziemy w proroctwo starotestamentowe. Na naszym ostatnim spotkaniu mówiłem, że apostoł Piotr rozpoczyna tłumaczenie tym zebranym dziesiątkom, może setkom tysięcy ludzi, co tu się wydarzyło, bo mówiłem, że były znaki zewnętrzne, jakiś ogromny hałas, słup, taki wiatr z nieba, który przeraził czy zadziwił wszystkich, którzy tam byli w Jerozolimie, którzy się zjechali na to święto. Wymienieni zostali i Żydzi, i prozelici, czyli tacy, którzy z narodów pogańskich nawrócili się na religię mojżeszową i zebrani byli w Jerozolimie. Wszyscy zobaczyli te dziwne rzeczy i część się zaniepokoiła, pytają w 12 wersecie, co to może znaczyć. Inni zaczęli drwić, że się popili młodym winem. I wtedy tych 12 apostołów wychodzi do przodu i w ich imieniu mówi apostoł Piotr. Kończy wersetem 16. Ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. 2 dni temu w tym momencie przerwaliśmy. Teraz pójdziemy dalej. Czytamy teraz proroctwo ze Starego Testamentu, z Księgi Joela, które zostało wkomponowane w Nowy Testament, którego użył apostoł Piotr, w swoim pierwszym kazaniu po zesłaniu Ducha Świętego. I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi i córki wasze, i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny. Nawet i na sługi moje i służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będą. I uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi. Krew i ogień i kłęby dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie. Tu przerywa apostoł Piotr proroctwo z księgi Joela i zaczyna już mówić swoimi słowami, potem znowu zacznie cytować Stary Testament. W tym miejscu przerwiemy, omówimy to, co tu się dzieje. Mówiliśmy już, że O tym darze języków apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 14 rozdziale, cytując z kolei proroka Izajasza, powiedział, że to jest znak, że jak nie chcieli słuchać po hebrajsku, kiedy Bóg do nich mówił, to Bóg ich upokorzy i przemówi do nich językami pogan. I to właśnie teraz widzimy. To był znak zapowiedziany dla niewierzących Żydów. I on tu się spełnił. Można by teraz zrobić wykład o wypełnianiu proroctw. To nie jest takie łatwe. Zwykle prorok, kiedyś ktoś bardzo ładnie pokazał <clears throat> na podstawie wyjazdu w góry. Jeśli pojedziecie szczególnie w wysokie góry, gdzie można wyjść wyżej poza tę partię lasów i widzicie panoramę, gdzie są szczyty, to co widzicie? Wyobraźcie sobie na przykład wysokie szczyty Bieszczad, czy no Tatry oczywiście już w tej części, gdzie nie ma lasów. Co widzicie zwykle ze szczytu góry? No, zwykle najpierw jest dolina, nie? Potem jest kolejne zbocze i jakiś szczyt lub przełęcz przed nami. Ale co jest dalej? A kolejny szczyt się wyłania. I jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Ale co je odróżnia? Są w różnych planach. Widzimy to zwykle przez to, że coraz bardziej zamglone są, nie? Pierwsze blisko, to pasmo widzimy wyraźnie, dalsze coraz, coraz słabiej zaczynają majaczyć. Wiemy też, że części nie widzimy, bo widzimy pierwszy plan, który nam zasłania resztę i dopiero to, co jest wyżej, co wystaje z tamtego planu, to widzimy, a coś więcej jest schowane, nie? Dolina pomiędzy kolejnymi szczytami w planach jest zwykle niewidoczna, czy jakieś mniejsze szczyty. I podobnie jest, kiedy prorok widzi. On widzi przyszłość i widzi różne wydarzenia, ale nie wie do końca, jaka jest odległość. Tak samo trudno ocenić w górach odległość pomiędzy jednym a drugim szczytem, które widzimy na niezbyt różniących się planach. Nie? On tak samo nie wie, czy to będzie 100 lat, 50, czy może 1000 pomiędzy jednym a drugim wydarzeniem. On widzi te wydarzenia i opisuje jedno po drugim. Ale to wcale nie oznacza, że widzi wszystkie wydarzenia, bo pomiędzy tymi, które opisał, mogą być jeszcze niewidoczne dla niego doliny, ale kiedyś inny prorok przyjdzie bliżej i będzie widział tę dolinę i szczegółowo bardziej opisze. Nie? I mówi, nie do końca rozumie, czy widzi jeszcze koincydencji czasowych pomiędzy tymi wydarzeniami. Czyli taki obraz, on pomaga zrozumieć, tak przynajmniej w jakimś takim grubszym uproszczeniu, zjawisko proroctw biblijnych. Nie? Bo co widzimy w tym proroctwie?
Mamy wydarzenie, nie? Przeczytajmy jeszcze drugi werset. I powstał nagle szum z nieba, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom. I ukazały się im języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. Później jest o tych Żydach i szósty werset znowu opisuje. Gdy więc powstał ten szum, zgromadził się tłum i zatrwożył się, bo każdy słyszał ich mówiących w swoim języku. I zdumiewali się, przecież to prości chłopi z Galilei, skąd oni znają języki całego świata, nie? Czyli wydarzenie zewnętrzne to głównie ten szum z nieba, pojawił się też ogień, no i pojawiło się wychwalanie Boga, bo dalej jeszcze czytamy w 11 wersecie, że tam zarówno Żydzi, jak i prozelici, Kreteńczycy i Arabowie, słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boże. Czyli Bóg był wychwalany w tych różnych językach. I co? I tyle. A teraz jakbyśmy przeczytali jeszcze raz to proroctwo Joela, to jaką zobaczymy różnicę? Proszę. Mamy tu opis zdarzenia. Apostoł Piotr mówi, że to jest wypełnienie proroctwa Joela. Przeczytajcie to proroctwo i znajdźcie różnicę. Tak łatwiej. Jest więcej czy mniej wydarzeń? Więcej. Czyli to, co mówiłem. Prorok Joel widzi szeroko i daleko. Widzi różne wydarzenia. Teraz tu mamy, powiedzmy, jeden ze szczytów, czy jeden masyw, który się dzieje. Ale on jest wypełnieniem proroctwa Joela, bo jest w tym proroctwie. Można, tu mam specjalistę od tego, Piotra Setkowicza, który nawet niedawno taki artykuł, Piotrze,
Dzień, w którym umarł Jezus.
Dzień, w którym umarł Jezus. Właśnie przedstawiłem taką ogólne wprowadzenie do proroctw. Pokazałem też, że w tym proroctwie jest więcej wydarzeń niż to, co się tu stało. Czy ty byś chciał powiedzieć coś więcej, albo co byś mógł nam powiedzieć o tych brakujących wydarzeniach, gdzie ich szukać?
Kiedyś jak czytałem to wystąpienie apostoła Piotra, to mi się wydawało, że on wybiegał w przyszłość, że on mówił już o tym, co jest zapisane w Apokalipsie, a potem się okazało, że wcale nie. To się zaczęło od... Ludzie zwrócili na to uwagę w latach 80. XX wieku. To byli dwaj profesorowie, Humphreys i Waddington z Wielkiej Brytanii. Oni zauważyli takie coś, że w tym czasie, kiedy Jezus umierał, Było zaćmienie księżyca w Jerozolimie. To było takie niecałkowite zaćmienie, bo zaćmienie księżyca to polega na tym, że Ziemia się znajduje między Słońcem a Księżycem i rzuca cień na Księżyc. Tylko że atmosfera ziemska rozszczepia światło słoneczne i czasami jest tak, że jest takie niecałkowite zaćmienie, że ten stożek czarny, który rzuca Ziemia, nie sięga do Księżyca, ale to światło, które się rozszczepiło, już pada na Księżyc i jak do Księżyca dochodzi to światło czerwone, no to Księżyc wygląda tak, jakby był we krwi. I oni zauważyli, że 3 kwietnia 1933 roku właśnie z Jerozolimy widać było takie niecałkowite zaćmienie Księżyca. Czyli właśnie tak wyglądało, że Księżyc był czerwony, taki jakby umoczony we krwi. No i jak się liczy ten dzień śmierci Mesjasza według tego, co jest zapisane w księdze Daniela, według tego proroctwa o 70 tygodniach, czy tam 69 tygodni, no to też wychodzi około 3 kwietnia 1933 roku.
Plus jeden.
Także na dwa sposoby dochodzi się do tej samej daty. Także wychodzi na to, że ludzie w Jerozolimie widzieli wtedy ten krwawy księżyc w tą noc, która nastąpiła po śmierci Jezusa. No i tam Jezus mówił wiele razy o tym, że jeszcze to w Ewangeliach to jest o tym mowa, że jeszcze nie nadeszła Jego godzina, że on jak przyszedł na ziemię, to Bóg miał plan bardzo szczegółowy dla Jego życia i on realizował kolejne punkty tego planu, także to nawet zjawiska astronomiczne też były w tym planie ujęte.
Dzięki.
Także w ten sposób się spełniło to proroctwo o Księżycu, no a jeszcze o tym, że słońce się zamieni w ciemność, no to też się spełniło, no ale to.
Dzięki bardzo, Piotrze. Zachęcam Was do lektury tego artykułu Piotra Setkowicza Idź Pod Prąd. Czy mamy może już miejsce, gdzie ten artykuł jest, w którym numerze? Jeśli znajdziemy, to Wam za chwilę podeślemy, a ja Wam pokażę też opis Mateusza, 27 rozdział Ewangelii Mateusza. Zobaczmy od wersetu 50. To jest werset, który opisuje śmierć Jezusa. Ale Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. I oto zasłona świątyni rozdarła się na dwoje od góry do dołu. I ziemia się zatrzęsła i skały popękały. I groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy zasnęli, zostało wzbudzonych i wyszli z grobów po jego zmartwychwstaniu i weszli do świątyni, do świętego miasta i ukazali się wielu. I tak dalej, i tak dalej. Ujrzawszy trzęsienie ziemi, setnik. Czyli widzimy, że już przy śmierci Chrystusa nastąpiły jakieś spektakularne, dostrzegalne w tym obszarze geograficznym, bo trzęsienie ziemi to nie jest tylko lokalne, wiecie, że tam no, w murach miasta czy coś takiego. I te inne cudowne wydarzenia, zapewne Mateusz ich wszystkich nie opisuje, tu mamy dodatkowe, nie? To właśnie zaczerwienienie księżyca tego 3 kwietnia 33 roku. Także weźcie teraz, można powiedzieć, przenieśmy się i wejdźmy w skórę tych Żydów, którzy wtedy żyli. To oni tak, najpierw mają oczywiście Stary Testament, są wychowani od dziecka, oczekują na Mesjasza. Potem przychodzi Jan Chrzciciel. Coś zaczyna się dziać. Ludzie masowo zaczynają doświadczać swojej grzeszności. Oczywiście grzeszni byli i wcześniej, i później, ale wyrzuty sumienia, jakieś działanie Boga szczególne powodują, że oni przychodzą, wyznają swoje grzechy i mówią: chcemy Mesjasza, chcemy zbawienia. To była rola właśnie Jana Chrzciciela. Przychodzi Jezus, dokonuje cudów, których nikt nie widział. No, uzdrawia ślepego od urodzenia, chromego od urodzenia, karmi kilkadziesiąt tysięcy ludzi i tak dalej, i tak dalej. Wzbudza z martwych. To wszystko widzą ci Żydzi. Oczywiście nie widzą na ekranach telewizorów, tylko widzi powiedzmy kilka tysięcy osób, a reszta słucha. I teraz wiadomo, prawdę mówią czy nieprawdę. Rozumiecie, nie? Że docierają do nich informacje, ale to jeszcze gorzej niż dzisiaj propaganda na fejsiku, nie? Nie mogą tego w żaden sposób zweryfikować. Tylko jakiś znajomy, mówię ci, na własne oczy widziałem. No, albo mu się przywidziało, albo się napił, no wiecie, no zawsze jest tego. Ale te rzeczy do nich docierają. Później jest już sąd i ukrzyżowanie Jezusa. Wtedy też bardzo dużo ludzi w tym uczestniczy. Zarówno w złej, jak i, można powiedzieć, w zły sposób wołając ukrzyżuj.
Jak i potem, będąc przerażona tym, co się dzieje, tak jak setnik, który jest pod krzyżem Chrystusa. Tam przecież było też wielu ludzi, którzy w strachu się rozpierzchli zapewne, nie? Czy widzą te wydarzenia. I teraz mija krótki okres czasu, mamy kolejne święto i znowu jazda. Rozumiecie, o co chodzi? Że oni są przygotowani. Oni są przygotowani zarówno przez znaki, których widzieli albo o których słyszeli od swoich przyjaciół, a teraz ci ludzie widzą te znaki na własne oczy. A teraz dochodzi jeszcze coś nowego. Zobaczmy Ewangelia Jana, o ile dobrze pamiętam, to 16:8, ale jeśli źle, to zaraz znajdziemy obok. Nie, dobrze. A on, tu jest mowa o Duchu Świętym, a on, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, gdyż nie uwierzyli we mnie, o sprawiedliwości, gdyż odchodzę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. O sądzie zaś, gdyż książę tego świata został osądzony. O tym wszystkim przekonuje Duch Święty. Tu Duch Święty już wstąpił. I zobaczcie, widzieli cuda, widzieli Jana Chrzciciela, widzieli Jezusa. Ilu się nawróciło? 120. Pamiętacie z pierwszego rozdziału? Teraz mamy Ducha Świętego już, który wszedł na scenę. Oczywiście widzimy, jak działa wśród wierzących, ale proroctwo dotyczyło, że będzie działał też wśród niewierzących. Będzie przekonywał świat. Świat to zawsze oznacza niewierzących ludzi. I zobaczcie, jaki jest efekt. Trzeci rozdział, 41. Koniec kazania, to do niego dojdziemy, ale ci więc, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni i pozyskanych zostało owego dnia około 3000 dusz. Widzicie skalę? Wtedy też były znaki, ale to nie znaki spowodowały przełom. Chociaż znaki też tu się wydarzyły. Przełom spowodował Duch Święty. Ze 120 przez 3 lata teraz mamy w 15 minut 3000. To jest skala zmiany. Warto sobie to zapamiętać, że kiedy ty czy ja idziemy i komuś mówimy Ewangelię, to ten sam Duch Święty, który wtedy przekonał te 3000, ten sam działa w człowieku, do którego ty czy ja dzisiaj mówimy. Cieszę się, że mieliśmy te zachęty ewangelizacyjne akurat na początku.
Przeszliśmy przez te znaki. Teraz możemy jeszcze się chwilę zastanowić nad wersetem 20. Zanim przyjdzie Dzień Pański, wielki i wspaniały. Dzień Pański oznaczał dzień sądu. Nie? Dlatego wszakże każdy, nie? Następny werset pokazuje ucieczkę przed sądem. Nie? Czyli przyjść ten Dzień Pański to jest coś strasznego. Nie? Ale kto wezwie i tak dalej. Najpierw zobaczmy do Piotra w jego listach. Bo zobaczcie, że on zaczyna. I stanie się w ostateczne dni. On mówi, tu się wypełniło, mówi, a tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. I stanie się w ostateczne dni. No zaraz. 2000 lat minęło od tamtego wydarzenia. Gdzie te ostateczne dni? Zobaczmy do pism apostoła Piotra i tam mam nadzieję, że uda nam się wyszperać coś ciekawego. Drugi Piotra 3 ile? 3, 3 i 3, 10. Już czytam. Wiedzcie przede wszystkim to, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy z drwinami, którzy będą postępować według swych własnych pożądliwości i mówić, gdzież jest przyobiecane przyjście Jego. Odkąd bowiem zasnęli ojcowie, wszystko tak trwa, jak było od początku. I tak dalej, możecie sobie to przeczytać. Zobaczcie, dni ostateczne nazwany jest na pewno tutaj okres szerszy niż samo to przyjście Chrystusa, niż ten dzień pański. Dzień w sensie moment, jeden dzień. Nie? Już tu mamy, ale jeszcze gdzieś wydaje mi się, że coś było o tych dniach ostatecznych u Piotra, pokazujący, że w tej chwili żyjemy już w dniach ostatecznych. Ten werset trzeci, on pokazuje taką możliwość, nie? A jeszcze gdzieś Piotr właśnie dokładnie tak samo jak tu na tym pierwszym kazaniu mówi, że właśnie teraz się rozpoczęły dni ostateczne. Na razie <clears throat> stawiam to jako tezę, która wynika z kazania apostoła Piotra, że on uważa, że to teraz rozpoczęły się te dni. Bo zobaczcie, tu mówi, Joel mówi i stanie się w ostateczne dni, a apostoł Piotr wcześniej mówi, ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka. A on od tego zaczyna. Pokażę wam później jeszcze w jego liście, że on rzeczywiście tak też głosił w listach, że żyjemy już teraz, po przyjściu Chrystusa rozpoczęły się już czasy ostateczne. W tym sensie Ostatnia prosta. Tak jak gdzieś by była jakaś droga, serpentyna, nie? Taki maraton gdzieś długi, tu zakręt ku Noemu, tu o właśnie profesor Rychwałd widział, jak to się skończyło, te czasy Noego, nie? Później tam Abraham, potem Mojżesz, potem przychodzi Jezus i mówi, a od teraz to już została ostatnia prosta. Teraz już żyjemy w czasach ostatecznych. I jeszcze ten ostatni werset, 21, tu naszego speca od greki będę zaraz prosił. 21 werset. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Mamy ten werset zarówno w Starym Testamencie w Księdze Joela, mamy ten werset jeszcze u apostoła Pawła w 10 rozdziale listu do Rzymian. O, 10:13. Apostoł Paweł w swojej narracji używa. Każdy bowiem, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Tu jest dużo czasowników, nie? Kto będzie wzywał, zbawiony będzie, nie? Że czasowniki tu są kluczem, nie? Żeby określić, jak to zrobić, żeby być zbawionym, nie?
Ten czasownik jest w aoryście. W trybie łączącym czy przypuszczającym nie zwracamy uwagi na czas, tylko na aspekt. I dla nas najlepiej byłoby przetłumaczyć to jako aspekt dokonany, czyli ktokolwiek by wezwał imienia Pańskiego, a nie wzywał, czyli taka jest różnica między aspektem dokonanym a niedokonanym. Wezwać i wzywać, więc w tym przypadku ja bym stawiał na aspekt dokonany, czyli raz, bez wnikania w sam proces tego wzywania.
Kiedy to było? Tak. Amen. Zobaczcie, jak to pasuje do tego, co głosimy. Że wystarczy, że zawołasz do Jezusa Chrystusa. Jezu, ratuj. Jezu, zbaw mnie od moich grzechów. Bądź moim Zbawicielem i Panem. I w tym momencie jesteś zbawiony. To między innymi na podstawie tego wersetu. Zobaczcie, że zapowiedź tego pojawiła się w Starym Testamencie, bo to jest dalej cytat ze Starego Testamentu. To jest część proroctwa Joela. Tu, w pierwszym kazaniu ewangelizacyjnym Kościoła pojawia się to zdanie. Kto wezwie imienia Pańskiego, tak powinno być poprawne tłumaczenie, będzie zbawiony. Wezwałeś Jezusa jako swego Zbawiciela i Pana. Jesteś zbawiony. To jest główne przesłanie chrześcijan. To jest Ewangelia, czyli dobra nowina o zbawieniu.